Dzień dobry Państwu, witam w poniedziałek dwudziestego czwartego lipca. Ja nazywam się Marcin Kiepas, jestem analitykiem Tickmill i jak co tydzień mam przyjemność zaprosić na program, w którym omawiam e, główne wydarzenia każdego rozpoczynającego się tygodnia, czyli te wydarzenia, które w mojej opinii powinny absorbować uwagę inwestorów, na których rynki finansowe mogą się skupiać i przede wszystkim wydarzenia, które w jakiś sposób mogą mieć potencjalnie większy wpływ na nastroje i zachowanie, i zachowanie tychże, tychże rynków finansowych. Tradycyjnie tutaj wybrałem cztery takie grupy wydarzeń. One są wypisane, znajdują się obok mnie, więc te, już Państwo je widzą. Są to indeksy P M I, są to posiedzenia banków centralnych, są to dane inflacyjne oraz dane o P K B. Tu akurat zostało to pogrupowane, w, skupione w jednej grupie, bo w obu tych przypadkach będą to wstępne odczyty, więc jeżeli Państwo zastanawiają się, jaka jest logika tego grupowania, to, grupowania, to jest właśnie taka. No i mamy sezon wyników na Wall Street, sezon, który trwa. Również europejskie spółki zaczynają publikować raporty za drugi kwartał, ale niewątpliwie w tym tygodniu ta uwaga przede wszystkim będzie się koncentrowała na Wall Street, bo tam mamy prawdziwy wysyp raportów, będziemy mieli prawdziwy wysyp raportów finansowych, plus raporty te będą publikowane przez dużą, dużą grupę, grupę spółek. Żeby nie zagadywać tego programu, od razu przejdę do rynkowego mięsa, czyli do tego, co w jak, co w jakiś sposób wstrząsnęło już rynkami. Mam na myśli publikację indeksów P M I. Jak widzimy, no, te dane, które w nocy napłynęły z Australii i Japonii, a, a rano z głównych europejskich gospodarek, bo mieliśmy Francję, mieliśmy Niemcy, mieliśmy Wielką Brytanię, mieliśmy taki zbiorczy indeks dla całej strefy euro, no nie, nie prezentują się optymistycznie. Oczywiście na plus cały czas trzeba zaliczyć to, że indeks P M I dla sektora usługowego w Niemczech i w Niemczech w całej strefie euro i indeks usługowy dla, indeks, indeks usługowy dla sektora usługowego Wielkiej Brytanii pozostają powyżej granicy pięćdziesięciu, pięćdziesięciu punktów. To jest To jest, to jest ważne, bo to oznacza, że pomimo, że te odczyty były poniżej rynkowych oczekiwań, pomimo, że był tu spadek, no to w lipcu w dalszym ciągu usługi w tych gospodarkach się rozwijają. Natomiast to, co w jakiś sposób wywołało emocje, emocje na rynkach, no to tutaj zazna-, to, to oczywiście dane z Niemiec, zaznaczony tutaj indeks P M I dla sektora przemysłowego w Niemczech. W lipcu spadł on dość niespodziewanie do poziomu trzydziestu ośmiu przecinek osiem jeden. Po drugie, był to dwunasty kolejny miesiąc, kiedy sektor przemysłowy w Niemczech się, sektor przemysłowy w Niemczech się kurczy. Po trzecie, był to najgorszy, najgorszy, najgorszy wynik od pandemii, a jeżeli to pandemiczne zamknięcie gospodarki, co wpłynęło oczywiście na, na sektor przemysłowy, pominąć, no to był to, to jest najniższy odczyt od kryzysu finansowego w roku dwa tysiące dziewiątym, który przełożył się na, na, na mocne, który miał mocne negatywne reperkusje dla całej gospodarki, ale tutaj konkretnie dla gospodarki, gospodarki niemieckiej. Więc to nie jest dobry, dobry sygnał, to również nie jest dobry sygnał dla polskiej gospodarki, dla której, dla której Niemcy są największym partnerem handlowym. Tyle tylko, że jak sobie zerkniemy na kwotowanie euro-dolara, no to ta reakcja na dane miała miejsce. Ona już troszeczkę wcześniej nawet się zaczęła, bo kurs euro-dolara, euro-dolara zszedł z tych niższych poziomów i, i, i pogłębił rozpoczętą już we wtorek, w poprzedni wtorek korektę. Natomiast jak tutaj widzimy, po tym P M I-owym spadku z, Niem-, z Niemiec w Niemczech, później rozpoczęło się takie odreagowanie, odreagowanie tego ruchu. Co więcej, jak sobie zerkniemy na sytuację na, na, na niemieckim DAX-ie, no to tam też nie, nie, nie było, nie, nie było, nie, nie było strachu, nie było jakiejś, jakiegoś odpływu, ucieczki inwestorów, odpływu, odpływu kapitałów z giełdy, z giełdy we Frankfurcie. I, i, i pytanie, jak to interpretować? No w przypadku giełdy jest to o tyle, o tyle prostsze, że prawdopodobnie rynki zakładają, że te ogólnie słabe dane z sektora przemysłowego w Europie po pierwsze będą oznaczały szybsze, szybszy powrót inflacji, inflacji do celu. O inflacji za chwilę sobie jeszcze powiemy, bo na końcu będę, będę omawiał te dane. Po drugie, zmniejszą, ograniczą presję na Europejski Bank Centralny czy wywołają może presję, żeby Europejski Bank Centralny tak mocno stóp procentowych w Europie nie, nie podnosił. O tym też sobie za chwilę, za chwilę powiemy, a w przyszłości być może, w przyszłości być może nawet te stopy szybciej niż to się obecnie zakłada obniżą. Więc w taki oto trochę na, na, na okrągły i, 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 i taki, tak, tak, taki tok rozumowania tutaj prawdopodobnie inwestorzy zastosowali i dlatego i kurs euro-dolara po początkowym spadku wyhamował i, i teraz próbuje odreagowywać. No i niemiecki DAX w zasadzie tam, tam reakcji nie ma. W tej chwili, gdy nagrywam ten program, indeks giełdy we Frankfurcie jest na poziomach z piątku i, i, i zachowuje się wyjątkowo, wyjątkowo, wyjątkowo stabilnie. Więc o ile dzisiejsze dane wywołały sporo emocji, takie poruszenie i, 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 i sporo pojawiło się komentarzy w mediach, w mediach finansowych, no to już taki bezpośredni wpływ poza eurodolarem na, na szeroki rynek nie był bardzo duży, aczkolwiek dane oczywiście kują w oczy, zwracają, zwracają uwagę i nie wygląda, nie wygląda to dobrze. Być może też to, że tej reakcji takiej powszechnej, mocnej i mocno negatywnej nie ma, jest związane z tym, że rynki czekają, to znaczy, że już nie muszą rynki interpretować, interpretować i patrzeć na te dane przez pryzmat przyszłych decyzji Europejskiego Banku Centralnego, no bo za chwilę mamy posiedzenie Europejskiego Banku Centralnego i, i to jest w zasadzie ten drugi punkt naszego naszego spotkania. W tym tygodniu mamy decyzję amerykańskiego Fedu, konkretnie Komisji do Spraw Otwartego Rynku, F O M C, Europejskiego Banku Centralnego i Banku Japonii. W przypadku Banku Japonii rynek nie spodziewa się żadnych zmian stóp procentowych i to akurat nie jest większe zaskoczenie. Co więcej, rynek nie oczekuje też jakichś mocniejszych sygnałów. Natomiast jeżeli chodzi o Fed i, i, i Europejski Bank Centralny, spodziewane są podwyżki stóp procentowych po dwadzieścia pięć punktów bazowych. Tutaj główna stopa w Stanach Zjednoczonych, ten przedział wahań dla stopy funduszy federalnych ma wzrosnąć o dwadzieścia pięć punktów bazowych do pięć dwadzieścia pięć, pięć pięćdziesiąt z poziomu pięć dwadzieścia pięć. I to już jest w cenach, to, to już jest, to powinno być zdyskontowane. Kluczowe będzie to, co na konferencji prasowej o godzinie dwudziestej trzydzieści powie Powell, mianowicie czy To będzie ostatnia podwyżka w cyklu, nawet jeżeli oficjalnie to nie zostanie ogłoszone, bo należy wątpić, czy, czy w sposób oficjalny to zostanie, zostanie ogłoszone, chociażby dlatego Fed nie może pozwolić sobie na takie mocne, taką mocną sugestię, że stóp nie będzie już podnosił, żeby nie marnować tego pozytywnego wpływu obniżek stóp na inflację, jaki, jaki miał miejsce, jaki miał miejsce dotychczas. Natomiast pytanie, czy padnie jakaś taka sugestia, że, że to jest koniec cyklu. Jeżeli chodzi o Europejski Bank Centralny, również spodziewana jest podwyżka stóp procentowych o dwadzieścia pięć punktów bazowych. W przypadku stopy refinansowej ma ona wzrosnąć do cztery przecinek dwadzieścia pięć, w przypadku depozytowej do trzy przecinek siedemdziesiąt pięć. No i rynek wycenia przynajmniej dwie podwyżki teraz i na kolejnym posiedzeniu we wrze-, we wrześniu. Ta dzisiejsza podwyżka powinna być też już w cenach, natomiast podobnie jak w przypadku Fedu kluczowe będzie to, co na konferencji prasowej powie Christine Lagarde. I co może powiedzieć? No, troszeczkę Europejski Bank Centralny jest w gorszej sytuacji niż amerykański Fed, bo z jednej strony no, ogólnie inflacja w strefie euro, ta inflacja H I C P dla strefy euro jest, jest wyższa niż, niż w Stanach Zjednoczonych. Po drugie, i to jest jedna strona medalu, po drugie te dane makroekonomiczne, te, te, te dane, twarde dane, o których mówiliśmy, czy, czy też te dane ankietowe, jak z dzisiejszej publikacji indeksów P M I, pokazują taki gorszy obraz sytuacji gospodarczej w strefie, w strefie euro, więc tu z jednej strony Europejski Bank Centralny musi uważać, żeby, żeby nie przesadzić z podwyżkami, żeby nie, mówiąc brzydko, nie zarżnąć gospodarki i, i nie doprowadzić do głębokiej recesji, a z drugiej strony wciąż powrót inflacji do celu to jest dość taka długa i taka długa i odległa ścieżka. No i skoro jesteśmy przy, przy, przy danych inflacyjnych, to sobie zerknijmy na końcówkę tygodnia. Dane inflacyjne zostaną opublikowane w piątek i to będą między innymi dane z Francji i, i, i Niemczech, to są te największe gospodarki. Oprócz tego będą też dane, dane publikowane, dane publikowane z Hiszpanii. Ktoś może powiedzieć, że publikacja, dane inflacyjne publikowane dzień po posiedzeniu Europejskiego Banku Centralnego nie będą miały większego przełożenia na rynki, bo no, nie będą odnoszone tak wprost do, do przyszłych decyzji, bo te, te sugestie popłyną już od Christine Lagarde w czwartek na konferencji prasowej. No ale z drugiej strony gra w tej chwili toczy się o, to, o tę kolejną podwyżkę stóp procentowych wrześniową, więc wszystko będzie, wszystko będzie w, tutaj interpretowane i analizowane w tym, w tym kontekście. Dlatego oczekuję, że jednak inflacja będzie w centrum uwagi. Rynek zakłada, że w lipcu, to są dane wstępne, oczywiście inflacja we Francji, inflacja C P I znajdzie się na poziomie cztery i cztery procent, inflacja H I C P na poziomie pięć procent. W przypadku danych niemieckich będzie to odpowiednio zejście inflacji C P I do sześciu i dwóch dziesiątych procent, inflacji H I C P do sześciu i sześciu dziesiątych, sześciu i sześciu dziesiątych procent. Oczywiście z punktu widzenia kształtowania się nastrojów rynkowych, im większy spadek inflacji, tym lepsze nastroje, więc jeżeli mówimy o giełdach, większy spadek inflacji to, to większy impuls popytowy dla rynków, rynków akcji, rynków akcji i odwrotnie. Oprócz danych inflacyjnych jeszcze, w, jeszcze będziemy mieli w tym tygodniu publikowane wstępne dane o P K B. Tyle tylko między innymi te, te dane napłyną z Francji, zostaną opublikowane w, w piątek dwudziestego, w piątek dwudziestego ósmego lipca. Rynek zakłada, że w drugim kwartale francuska gospodarka rozwijała się w tempie zero przecinek jedna dziesiąta procent kwartał do kwartału, po tym, gdy w pierwszym kwartale był to wzrost o dwie dziesiąte procenta, więc nie, niewielkie takie przyspieszenie w stosunku do pierwszych trzech miesięcy tego roku. Nie, nieco lepiej będzie wyglądała sytuacja, jeżeli chodzi o hiszpańską gospodarkę, bo tam w pierwszym kwartale e, gospodarka wzrosła o zero przecinek sześć dziesiątych procent kwartał do kwartału, a w drugim kwartale prognozowany jest wzrost o zero przecinek pięć procenta. Więc to wygląda dobrze. Oczywiście, jeżeli patrzymy na dane roczne, tutaj pojawią się, pojawi się negatywny wpływ efektu bazy i wzrost gospodarczy w Hiszpanii według prognoz w drugim kwartale ma wyhamować do dwóch procent z czterech i dwóch dziesiątych procent w pierwszym kwartale. I, I jeszcze ta uwaga, że dane hiszpańskie, bo o tym jeszcze nie wspominałem, podobnie jak francuskie, zostaną opublikowane w piątek dwudziestego ósmego lipca. Tyle tylko, że tak jak wspominałem, wydaje się, że ten, te dane nie będą miały jakiegoś istotnego przełożenia na nastroje. Nieco inaczej, nieco większy wpływ na nastroje mogło, może mieć za to publikacja danych, wstępnych danych na temat dynamiki amerykańskiego P K B w, drugim kwartale. Te dane zostaną opublikowane w czwartek dwudziestego siódmego lipca o godzinie czternastej trzydzieści. W ujęciu anualizowanym, czyli tak jakby gospodarka rozwijała się w drugim kwartale, gdyby przez wszystkie cztery kwartały utrzymała to tempo, P K B ma wzrosnąć o jeden przecinek siedem procent po wzroście o dwa procent w drugim kwartale, więc widzimy, że ten drugi kwartał nie był szczególnie, szczególnie dobry i to będzie jeden z tych raportów. Drugim raportem oczywiście będą, będzie publikacja inflacyjnego indeksu P C E, dokładnie jego bazowej formy przy okazji danych kwartalnych, danych o P K B. I, i w drugim kwartale oczekuje się, że inflacja mierzona tym indeksem, a to jest miara taka inflacji lubiane, lubiana przez Fed, więc stanowi dla inwestorów też odniesienie do oczekiwań odnośnie tego, jak na raport inflacyjny będzie reagował amerykański bank centralny, to tam, tam ta inflacja ma obniżyć się w drugim kwartale, miała wyhamować, no bo drugi kwartał już się skończy, do czterech procent, cztery przecinek cztery przecinek dziewięć. Co więcej, jeżeli komuś byłoby mało danych inflacyjnych ze Stanów, to w czwartek jeszcze, w czwartek dwudziestego ósmego lipca mamy raport, infla-, raport o wydatkach i dochodach Amerykanów, a jego elementem są również te, te lubiane przez Fed indeksy P C E. Tutaj to będą dane za czerwiec, czyli niejako te dane będą zawarte w tym, w tym, w tym, w tym odczycie kwartalnym, o którym przed chwilą mówiłem. No i rynek spodziewa się, że indeks bazowy P C E wyhamuje, wyhamował w czerwcu do czterech i dwóch dziesiątych procent z poziomu czterech i sześciu dziesiątych procent. Oczywiście interpretacja tych danych jest bardzo prosta, zarówno tych piątkowych z raportu o wydatkach i dochodach Amerykanów, jak i tego czwartkowego publikowanego przy okazji danych o amerykańskim P K B. Im niższa presja inflacyjna, tym większe prawdopodobieństwo tego, że Fed stóp już nie wróci po tej środowej podwyżce do, do podwyżki stóp procentowych. I, i, i to dla dolara jest oczywiście negatywna, negatywna, negatywna przesłanka. Natomiast jeżeli chodzi o rynki akcji i, i szeroko rynki finansowe, to będzie to czynnik pozytywny, więc gdyby przyjąć tylko ten czynnik się liczył, no to w przypadku niższej inflacji oczywiście obserwowalibyśmy wzrosty na, na rynkach akcji, obserwowalibyśmy drożejące, drożejące surowce. A skoro jesteśmy przy rynkach akcji, no to nie możemy też zapominać, że trwa sezon publikacji, publikacji wyników. Wchodzimy Generalnie w gorący okres i dla Wall Street byłby to temat numer jeden wyniki spółek, gdyby nie fakt, że, no, że, że mamy posiedzenie, posiedzenie Fed i, i, i kilka, no głównie posiedzenie Fed, ale też jest też kilka publikowanych raportów. Natomiast no, nie, nie, nie można zamknąć oczy, oczu i, i, i zapomnieć o tym, że w tym tygodniu prawie czterdzieści sześć czy czterdzieści osiem procent spółek z indeksu S and P opublikuje raporty finansowe, raporty, wyniki finansowe za drugi kwartał. Ba, w tej grupie, jak, jak tutaj Państwo widzieli na grafice, znajdą się te największe spółki, tak, te, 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 te rynkowe, te rynkowe, rynkowe tuzy. No i tak we wtorek po sesji raport opublikuje Alphabet, czyli wcześniej Google. Tego samego dnia również po sesji raport opublikuje Microsoft. Dokładnie to będą wyniki za czwarty kwartał roku obrotowego dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czyli taka moc-, mocna, mocna piguła, która w zasadzie powinna zdeterminować zachowanie rynków w środę. Tyle, że w środę, czyli na tej kolejnej sesji, będziemy mieli posiedzenie, posiedzenie Fedu, więc ten, ten wpływ może być mniejszy, może być ewentualnie przełożony na, na, na kolejny dzień i wtedy się skumulować. We wtorek będą też wyniki takich spółek jak General Electric, General, General Motors, Texas Instruments, Verizon. W środę dwudziestego szóstego lipca wynikami pochwali się między innymi Amazon, Coca-Cola, eBay, Mattel, to odnośnie tego szaleństwa wokół filmu Barbie, ale przede wszystkim właściciel platformy Facebooka, platformy Facebook i, i, i Instagram, czyli Meta Platforms. W czwartek dwudziestego siódmego lipca raport opublikuje między innymi Intel, a w piątek takie spółki jak ExxonMobil, Procter and Gamble czy Chevron, więc tych, tych spółek będzie dużo. Oczywiście przede wszystkim rynek będzie skupiony na wynikach spółek technologicznych i jeżeli tylko nie będzie dużego wpływu na zachowanie indeksów amerykańskich, nie będzie, nie będzie miało posiedzenie Fed, tak, że w jakiś sposób ono, mówiąc kolokwialnie, rozejdzie się po kościach, no to automatycznie wskakują tutaj wyniki spółek i to one będą determinować to, czy amerykańskie indeksy będą, czy na amerykańskich indeksach będą, będzie realizacja zysków, czy, czy, czy może wrócą do wzrostów i wyznaczą nowe rekordy tej trwającej od jesieni, od jesieni, od jesieni hossy. Przy czym przy wynikach spółek należy pamiętać, że generalnie to jest bardzo, ten, ten sezon wyników jest oczekiwany bardzo słaby, prognozy są relatywnie niskie, historycznie częściej, częściej spółki zaskakiwały in plus niż in minus wynikami, natomiast i, i jeszcze jedna sprawa, to będzie ostatni kwartał, kiedy dynamika zysków spółek z indeksu S and P jest ujemna i w kolejnych kwartałach już te, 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 ta roczna dynamika zysków ma, ma się poprawiać, ma wyjść na plus. W trzecim kwartale, czyli w trwającym aktualnie kwartale jeszcze to ma gdzieś balansować na poziomie zera, mam tu na myśli roczną dynamikę zysków, ale już w czwartym kwartale pojawią się efekty bazy i, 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 mocny, i mocny skok zysków, więc gdybyśmy patrzyli tylko tak do przodu, jeżeli chodzi o wyniki spółek, no to tutaj ta, ta, ta przyszłość bezpośrednia, czyli jeden, dwa kwartały do przodu, wygląda dość optymistycznie i, i zestawiając to z generalnie raczej pesymistycznymi oczekiwaniami odnośnie sezonu. Jest spore miejsce na takie pozytywne niespodzianki, więc z tych dwóch scenariuszy, jakie, jakie musimy wybrać, czy sezon wyników spowoduje spadki, czy też spowoduje wzrosty. Gdyby ten tylko ten, ten, ten sam czynnik tutaj działał, no to raczej wzrosty wydają się, wydają się, czy brak spadków wydaje się tym scenariuszem bardziej, bardziej prawdopodobny. I to wszystko, co dziś dla Państwa przygotowałem. Dziękuję, dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.